Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam do oglądnięcia filmiku o Cave Point, Wisconsin, czyli park stanowy, który znajduje się w Stanach Zjednoczonych. Mam nadzieję, że już to pierwsze zdjęcie i cały ten filmik przekona Was do tego, dlaczego warto to miejsce odwiedzić. Podczas tego wideo będę chciała Wam powiedzieć tak wiele, jak ja dowiedziałam się o tym parku, czyli kiedy tam najlepiej się wybrać, jak tam dotrzeć, co sobie przygotować, czego się spodziewać, czego się nie spodziewać i w ogóle takie podstawowe podpowiedzi, co przygotować, żeby ten pobyt był fajniejszy. Ja, słuchajcie, odwiedzam te miejsca po to, żeby nagrywać moje treningi, które zamieszczam potem na moim kanale YouTube z ćwiczeniami, do którego też zachęcam Was oglądnięcia, ale po prostu nie mogę odpuścić sobie przyjemności nie podzielenia się właśnie tymi widokami z Wami i zachęcić Was do tego, że bardzo, bardzo warto te cudowne miejscówki odwiedzić, a możliwe, że również zachęcę Was do tego, żeby w tych miejscach ze mną poćwiczyć. Zacznijmy od tego, gdzie w ogóle ten park się znajduje. Już Wam wyjaśniam, że te cudowne klimaty możecie podziwiać na północnej części Wisconsin, w okolicach Sturgeon Bay. Cave Point County Park w Wisconsin to jest właściwie taka część drugiego parku. One są jak gdyby połączone. Ten drugi nazywa się Whitefish Dunes Park, także myślę, że warto zaplanować cały dzień na zwiedzanie jednego parku i może drugi na właśnie ten drugi park. Wejście do Cave Point jest bezpłatne, natomiast żeby wejść do tego drugiego parku, uiszcza się pewną opłatę, ale nie wiem, jaka jest to opłata, natomiast zamieszczam Wam szybciutko również link do strony internetowej, tam wszystkiego dokładnie się dowiecie. Tam też jest lista oczywiście hoteli, restauracji i wszystkiego, co możecie znaleźć yy, yy, pomocnego podczas planowania tego wyjazdu. Czy jest to miejsce bezpieczne dla dzieci, osób dorosłych i może dla inwalidów? Chciałabym, żebyście ocenili sami. Zobaczcie, jak wyglądają te klify i przy wietrznej pogodzie tak właśnie fale uderzają w te klify.
Woo! Holy moly.
Także
I'm always freaking out when I'm so close to <gasps> Look, someone is swimming out there. Oh my.
Trzeba być bardzo ostrożnym w momencie, kiedy podchodzimy do, do krawędzi.
That's not safe.
Niepotrzebnie nie wychylać się, nie kusić się o, o to piękne zdjęcie na samym kraju, bo można po prostu upaść.
<gasps> Wow.
Zwłaszcza, że te fale naprawdę mogą niespodziewanie uderzyć i nas dosłownie no, zaskoczyć.
How nice. Look how close they sit to the edge. Look, look at them. That always freaks me out that people really have to be so close to the edge to enjoy it.
Było kilka przynajmniej momentów, gdzie woda nas ochlapała, a staliśmy naprawdę dość daleko.
I'm safe. Woo!
Tu jest moment, gdzie mały chłopiec za pozwoleniem rodziców skoczył i powiem Wam, że to prawie skończyło się tragedią, gdyby nie ostatecznie jakiś przeodważny mężczyzna, który wskoczył do wody i dzieciaka wyciągnął, na oczach rodziny dzieciak by po prostu utonął.
Here you go. Oh my. Oh my. I would never ever. Matko Boska sister.
A tak wyglądają trasy. Można spacerkiem całkiem fajnie dreptać sobie po tych terenach. Tych terenów jest ponad mila, także całkiem sporo. Temperatura jest przyjemna, bo jest to zaciemniony, fajny las, aczkolwiek nie jest to teren, myślę, dostępny dla osób, które mają jakieś ograniczenia lub inwalidów. Można mieć psiaki, jak widzicie na załączonym obrazku. Psiaki muszą być oczywiście na smyczy, ale myślę, że całkiem fajnie mogą sobie też pohajkować. Zwróćcie uwagę, tutaj w tym miejscu jest spora dziura. I słuchajcie, takich niespodzianek jest dużo, czyli jest bardzo dużo wystających korzeni, kamieni, trzeba cały czas patrzeć pod nogi, więc jeśli zdecydujecie się w tą wycieczkę zabrać dzieciaki, to myślę, że jest to znakomity pomysł, ale trzeba non-stop na nich patrzeć i trzeba patrzeć pod swoje nogi również.
We have to share this experience. We are not the only one who wants to see it. Nice and cool as well. I believe it's about eighty-six degrees Fahrenheit today, but you absolutely don't feel it here once we're in the woods. So we're gonna hike and we're gonna discover all of them. Look at those rocky, uh, rocky rocks, million of roots. I love forests like this. It really looks like enchanted forest. That's my thing. Look how cool. Look how cool is that? And every few moments, you just turn to your left and you see this. Uh-huh.
Co jeszcze można robić podczas pobytu w parku? Słuchajcie, kiedy tylko nie ma wielkich fal, można pływać kajakami. Można też odkrywać te podwodne jaskinie, y, nurkując. Można sobie zafundować piknik, można nawet sobie wypożyczyć jakieś takie gazebo albo palenisko. Y, także bardzo, bardzo, y, fajnie i przyjemnie można spędzić tam cały dzień, niekoniecznie cały czas biegając od jednego punktu do drugiego. Jeśli chcecie odpocząć, jest naprawdę dużo takich momentów, gdzie można sobie fajnie usiąść, zrelaksować się, e, porobić piękne zdjęcia i mimo, że jest tam wiele osób, to przez wiele momentów będziecie się praktycznie czuli, że jesteście tam sami, także, e, na pewno nie będzie tam jakoś tłocznie.
So pretty. Woo! It's lovely. Piękne. All right, beautiful spot number two. I'm gonna get only just a tiny bit closer.
I w końcu można też popływać, jeżeli tylko pozwoli na to matka natura. I wasi rodzice oczywiście.
That's pretty cool. Mom, I'm being safe always. Never too risky.
Co ja robiłam w tym pięknym miejscu? Szukałam kolejnej pięknej miejscówki do nagrywania treningów na mój kanał YouTube, do którego subskrypcji serdecznie Was namawiam i zapraszam.
I have so much respect for waves.
Są tam ćwiczenia, ale ja dlatego łączę podróże z treningami, ponieważ to jest kolejna podróż, która udowadnia mi i na pewno Wam, że żeby zwiedzać tak cudowne miejsca, musimy być sprawni fizycznie, musimy być aktywni, bo nikt nas tam na rękach nie zaniesie. Te najpiękniejsze miejsca są naprawdę mało dostępne dla osób, które są nieaktywne. Dlatego właśnie chęć zobaczenia tych cudów świata może Was zachęci do bycia aktywnym. A jeżeli tak, to dwa moje cele osiągnięte. Zapraszam serdecznie do wspólnych ćwiczeń i wspólnych podróży. My, słuchajcie, ten wyjazd połączyliśmy ze zwiedzaniem różnych wysp. Te wyspy też możecie ze mną wspólnie zwiedzić. Ja pod koniec tego filmiku załączę link do tych videos i myślę, że zachwyci Was to, że na te wyspy mamy tak niedaleko, zwłaszcza jeżeli mieszkacie w okolicach Chicago, a jeżeli już zwiedzicie właśnie Cave Point, to macie bardzo, bardzo niedaleko do tych wysp. Na jedną z nich można nawet przejść piechotką, jest to Cana Island.